Cześć, mam dla Ciebie przepis na wyśmienite pieczone żeberka w sosie własnym. To taki rodzinny hit, który przekazała mi ciocia Ala. Żeberka są soczyste i mięciutkie, a sos słodko-ostry i mega dobry. Pokrój żeberka na kawałki, po dwie, trzy kostki. Jak ciąć? Przesuń palcem po kościach, znajdź miękką przestrzeń i przetnij. Przełóż do brytfanny lub naczynia do zapiekania. Cebulę pokrój w piórka lub kostkę i rozłóż na mięsie. Do miski przełóż keczup, ocet, cukier, musztardę, sól i pieprz, ostrą paprykę w proszku oraz bulion warzywny lub drobiowy albo czysty rosół lub zamiast bulionu wodę. Jednak jeśli dodajesz wodę, a nie bulion, to wkrusz do miski również jedną kostkę rosołową. No i dobrze wszystko wymieszaj. Wylej równomiernie przygotowany sos na mięso i nakryj brytfannę pokrywką albo naczynie do zapiekania folią aluminiową. Piecz przez pierwsze trzydzieści minut w dwustu stopniach, a potem zmniejsz temperaturę do stu osiemdziesięciu stopni i piecz przez kolejne dwie godziny. Takie żeberka podawaj z ulubionymi dodatkami. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!